No witajcie, kochani, pewnie się dowiedzieliście teraz właśnie, że rosyjskie drony wleciały w polską strefę powietrzną i jakiś czujecie może niepokój, czy coś z tym, jakieś emocje związane. Słuchajcie, nie ma czego się bać, Ruski będą prowokowali nas, z tym bardziej, że Polska zareagowała bardzo dobrze, tak trzeba właśnie z nimi reagować. Zestrzelić i koniec tematu, nie? Słuchajcie, to było chyba, nie wiem, tam 9 dronów, z tym, że widzieliście, jak te drony wyglądają. To jest kawałek styropianu latający po prostu z wklejonym silnikiem dwusuwowym, taki jak silnik od tych kosiarek takich, podkaszarek do trawników. Dosłownie. I taki statek powietrzny jest zdalnie sterowany, znaczy ma swój system, który nawiguje za pomocą tam GPS-u. To jest naprawdę żenada, nie? Takie coś, nie? I ja podejrzewam, że po prostu dzięki temu, że się zbliżają te ćwiczenia Zapad, Polska będzie zestrzeliwać wszystko, co wkracza po prostu, co przekracza granice Polski, nie? Jeżeli nie jest uprawnione, nie? I słuchajcie, nie przejmujcie się naprawdę tym, bo to jest, mówię, kawałek latającego styropianu, tylko musicie wiedzieć, że na przykład został uszkodzony w jednym budynku chyba dach, z tego co widziałem. Prawdopodobnie, według mojej oceny, to zostały spowodowane, nie wiem, czy szczątki tej rakiety, która zestrzeliwała tego drona, albo po prostu sam ten silnik, bo najcięższą rzeczą w tym dronie to jest sam silnik, który jest po prostu kawałek metalu. I teraz sobie wyobraźcie, taki kawałek metalu spada tam, nie wiem, z 300 metrów, dajmy na to. No to jak wpadnie w taki dach, to rozpieprzy go, nie? To wiadomo. Także nie ma się czym przejmować. Ruski będą to robiły na pewno i nie dajcie się ogłupić po prostu, że jakieś wielkie niebezpieczeństwo tutaj, nie? Polska zareagowała bardzo dobrze, po prostu zestrzelić to i koniec tematu, co się porusza tutaj w nieuprawnione, nie? Także wielkie brawa dla polskiego wojska. Słuchajcie, i nie dajcie się ogłupić, że jakaś trzecia wojna światowa wybuchła, nie? Czy albo wybuchnie. Nic takiego się nie stanie. Ruskie będą to robiły dalej, a Polacy po prostu będą to zastrzeliwać, takie drony, nie?
No, słuchajcie, także nie dajcie się, mówię, sprowokować. Polacy na pewno biorą pod uwagę to, bo jeżeli się zestrzeliwuje taki statek bezzałogowy, to właśnie istnieje ryzyko, że te szczątki samej rakiety, która celuje w tego drona, że te szczątki mogą więcej po prostu szkody wywołać niż sam ten statek, ten ruski styropianowy statek, nie? Tam nie ma żadnych ładunków wybuchowych, nic w tym stylu, nie? Słuchajcie. Dobra, jeżeli wam się podobają te filmy, tutaj możecie wejść na mojego TikToka, macie moją grafikę, jak w nią klikniecie, tam są wszystkie moje filmy. I tam są dwa linki, jeden do YouTube'a i jeden do portalu Buy Coffee. Możecie mi kawkę tam za dyszkę czy za piątkę nawet blikiem wysłać. A wiecie, że na polskim TikToku nie ma żadnego finansowania po prostu, nie? I jeżeli czujecie, że robię dobre filmy po prostu, że powinienem to kontynuować, no to zapraszam, że możecie mi tam po prostu w ramach takiej podziękowania mi tam kawkę postawić, nie? Także z góry dziękuję. I tak samo dziękuję tym osobom, które mi do tej pory postawiły kawkę. Dziękuję ślicznie. No i co? Oglądajcie, wysyłajcie te filmy dalej i mówię, nie dajcie się manipulować, nie? Ruski to jest słaby kraj, oni są duzi, mają duże terytorium, ale to jest słoń na glinianych nogach, nie? I oni będą tak zaczepiać, kurczę, Polaków. No i co? No i trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić, nie? Że tak będą zaczepiać. Będą odpowiedzi na pewno tam minister Sikorski odpowiednią tutaj reakcję zastosuje. To wierzę w to też, nie? Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, na razie, hej.